Miasto ogłosiło przetarg na przebudowę Alei Mickiewicza. Długo wyczekiwany przez mieszkańców remont odcinka pieszo-rowerowego nie będzie jednak prostym zadaniem. Ani dla autora projektu, ani dla jego wykonawcy. Aleja Mickiewicza wpisana jest bowiem do rejestru zabytków. Prowadzone na niej prace będą więc wymagały odpowiedniego zabezpieczenia szpaleru historycznych drzew. Natomiast nowa nawierzchnia dla pieszych i rowerzystów będzie musiała spełniać wymogi Śląskiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. Zwycięzca przetargu stanie więc przed nie lada wyzwaniem. Mierzący około 750 metrów odcinek wymaga bowiem kompleksowej przebudowy. Konieczna jest całkowita wymiana nawierzchni, przebudowa oświetlenia, zmiana lokalizacji małej architektury, a także stworzenie projektu zagospodarowania niskiej i wysokiej zieleni. Na zrealizowanie wszystkich wymienionych prac wykonawca będzie miał 12 miesięcy. Jednak zanim się to stanie, spełniony musi zostać jeszcze szereg innych wymogów. Przede wszystkim konieczne będzie uzyskanie przez projektanta pozwolenia na przeprowadzenie robót w sąsiedztwie historycznych lip podlegających ochronie konserwatorskiej, a także otrzymanie pozwolenia na budowę. Remontu nie ułatwi także fakt, że prace ziemne na tym odcinku będą musiały zostać wykonane ręcznie. To zwiększy koszt inwestycji oraz wydłuży czas jej realizacji. Jak zapowiada Zarząd Dróg Miejskich, remont Alei Mickiewicza zostanie podzielony na etapy.